Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem na 13 dzień lipca. Kościół proponuje na fragment Ewangelii Łukasza, rozdział 10, wersety od 25 do 37. Powstał jakiś uczony w prawie i wystawiając Jezusa na próbę zapytał: Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus mu odpowiedział: co jest napisane w prawie, jak czytasz? On rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całą swoją mocą i całym swoim umysłem, a swego bliźniego jak siebie samego. Jezus rzekł do niego: dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Lecz on, chcąc się usprawiedliwić, zapytał Jezusa: a kto jest moim bliźnim? Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i wpadł w ręce zbójców. Ci nie tylko go obdarli, lecz jeszcze rany mu zadali i zostawiwszy na pół umarłego odeszli. Przypadkiem przechodził tą drogą pewien kapłan, zobaczył go i minął. Tak samo i Lewita, gdy przyszedł na to miejsce, zobaczył i minął. Pewien zaś Samarytanin, wędrując, przyszedł również na to miejsce. Gdy go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł do niego i opatrzył mu rany, zalewając je oliwą i winem. Potem wsadził go na swoje bydle, zawiózł do gospody i pielęgnował go. Następnego zaś dnia wyjął 2 denary, dał gospodarzowi i rzekł: miej o nim staranie, a jeśli co więcej wydasz, ja oddam tobie, gdy będę wracał. Kto z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? On odpowiedział: ten, który mu okazał miłosierdzie. Jezus mu rzekł: idź i ty czyń podobnie. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia ukazuje nam sytuację, w której uczony w prawie podchodzi do Jezusa i zadaje mu pytanie. Czyni to wprawdzie z płytkich pobudek, można nawet powiedzieć niegodziwych czy nieczystych, bo chce wystawić Jezusa na próbę. Ale Jezus, wychodząc od całej tej sytuacji, z jednej strony zmusza swojego rozmówcę do przedstawienia swojego poglądu, a więc swojej wiary, swojego podejścia do tematu. Z drugiej strony, wychodząc od całej tej sytuacji, Jezus poucza także każdego i każdą z nas, dając nam konkretne wskazówki dotyczące miłości bliźniego. Ale kiedy popatrzymy na całą liturgię słowa, To w pierwszym czytaniu widzimy też Mojżesza, który mówi wyraźnie do narodu wybranego, aby zachowywał Boże prawo, które jest spisane w księdze, bo to jest mądrość, bo to jest rzeczywistość, która nie jest tylko zapisana w Piśmie Świętym, ale też i w sercu każdego człowieka. W drugim czytaniu święty Paweł w liście do Kolosan przypomina nam, że Jezus jest obrazem Boga niewidzialnego i przyszedł po to, aby objawić nam Ojca, aby objawić nam Jego miłość. To wszystko może nas prowadzić do refleksji na temat naszej wiary i naszych starań na temat wiary i rozwoju jej. Wiarę trzeba rozwijać nieustannie, dbać o nią, bo jest to przepiękny dar, który otrzymaliśmy już w momencie Chrztu Świętego, ale to wymaga też od nas konkretnego zaangażowania, konkretnego trudu, aby ta wiara się rozwijała, aby nasza relacja rzeczywiście była z Jezusem, była coraz bardziej mocna i coraz bardziej piękna. Czas wakacji dla wielu to czas rekolekcji, różnego rodzaju spotkań, które mogą pomagać właśnie w tym rozwoju naszej relacji z Jezusem. Może warto pomyśleć, czy nie warto byłoby dnia lub kilku dni poświęcić właśnie, aby swoją wiarę w czasie wakacji podbudować, zbudować i umocnić. Pomyślmy o tym, poszukajmy wkoło siebie. Być może gdzieś niedaleko naszego miejsca zamieszkania są organizowane jakieś rekolekcje, może jakiś kurs weekendowy, na przykład Nowe Życie. Może warto byłoby zrobić coś w tym kierunku, aby tę naszą relację z Panem Bogiem umocnić. Pamiętajmy o tym, że wiara, o którą będziemy się troszczyć i którą będziemy rozwijać, rzeczywiście będzie stawała się mocniejsza. Jeśli natomiast odpuścimy sobie troskę o naszą wiarę, niestety ona będzie słabła. Dlatego też nie pozwólmy sobie na osłabienie swojej wiary, a spróbujmy zrobić coś bardzo konkretnego dla siebie i dla naszej relacji z Panem. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten fragment Ewangelii. Dziękuję Ci za Twoją zachętę do każdego i każdej z nas, abyśmy troszczyli się o swoją wiarę. Pomóż nam dobrze wykorzystać czas, jaki nam dajesz, abyśmy rzeczywiście i osobiście dbali o swoją wiarę, ale też może znaleźli Jakieś rekolekcje, jakiś kurs, który pomógłby nam umocnić relację z Tobą. Panie, modlę się o żywą wiarę dla wszystkich ochrzczonych w Polsce. Niech nasza wiara rzeczywiście będzie coraz piękniejsza i coraz bardziej mocna. Niech nasza relacja z Tobą nieustannie wzrasta. O to Cię pokornie proszę. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.